Witam serdecznie, witam, dzień dobry panie pośle.
Dzień dobry, dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Obudził się pan rano jako poseł, otworzył pan oczy i mówi, udało się, wreszcie, wygrałem.
Ja muszę powiedzieć, że te emocje powolutku schodzą. Rzeczywiście wczorajszy dzień to był taki moment dość dużych nerwów, dlatego że w zasadzie do południa wiedzieliśmy już, jakie są zbiorcze wyniki poszczególnych komitetów, natomiast nie wiedzieliśmy jeszcze, którzy kandydaci z danej listy wchodzą. Około godziny 14 już wszystko było jasne. I wtedy z jednej strony ogromna radość, a z drugiej strony no, taka świadomość, że życie się zmienia.
Wszystko się panu w życiu zmienia.
No wszystko nie, mam nadzieję. Rodzina przede wszystkim i te wartości, które są stałe, zostają. Natomiast pod kątem zawodowym niewątpliwie duża zmiana.
Męża będzie mniej w domu, taty będzie mniej w domu.
No, będzie trzeba to jakoś inaczej wynagradzać, natomiast chciałbym przede wszystkim bardzo serdecznie podziękować przede wszystkim mieszkańcom Leszna, bo te ponad 7 tysięcy głosów to jest niesamowicie dobry wynik. Ja muszę powiedzieć, że to było wzruszające, autentycznie wzruszające. Natomiast uzyskanie mandatu poselskiego to jest, tak jak powiedziałem, ogromna odpowiedzialność. Zdaję sobie sprawę, jak duże oczekiwania są w stosunku do mnie kierowane i wierzę, że przez te najbliższe 4 lata ten kredyt zaufania będę mógł spłacić.
Łyżka dziegciu w beczce miodu, tylko 3 mandaty dla Koalicji Obywatelskiej. Spodziewaliście się więcej.
Nie, no ja muszę powiedzieć, że tak obiektywnie zakładałem, że to będą 4 mandaty, patrząc na te wyniki sondażowe, które były i wiedząc, jak to się mniej więcej przekłada również na okręg kalisko-leszczyński, zakładałem, że to będą 4 mandaty. No tutaj system D'Hondta ewidentnie wspierał PiS, natomiast trzeba też powiedzieć, że ten ogólnopolski trend, czyli zwiększone poparcie dla PiSu, dało 6 mandatów partii aktualnie rządzącej, natomiast te głosy pozostałe podzieliły się w ten sposób, że Koalicja Obywatelska dostała 3 mandaty. To jest niewątpliwie wynik, którego się nie spodziewaliśmy.
No, ale w takim razie będzie się pan musiał wykazać porządnie w tym Sejmie.
No zakładam, że od samego początku, od momentu zaprzysiężenia, nie wiemy jeszcze, kiedy to nastąpi, mocno bierzemy się do pracy. Przede wszystkim trzeba teraz zastanowić się, ja muszę się zastanowić, w jakich komisjach chciałbym pracować. Tutaj myślę, że to będą kwestie społeczne, kwestie kultury, kwestie związane z infrastrukturą. To są rzeczy, które mnie najbardziej interesowały, w których czuję się najmocniejszy i mam nadzieję, że do takich komisji będę mógł trafić, tam aktywnie pracować.
Jakiś model posłowania już pan ma, taki w stylu Wiesława Szczepańskiego, który zresztą był, że tych interpelacji na przykład całą masę produkował.
Znaczy, z całą pewnością każdy poseł wypracowuje jakiś swój sposób funkcjonowania, natomiast wydaje mi się, że z jednej strony oczywiście kreowanie dobrego prawa. Jestem prawnikiem, kończę aplikację adwokacką, więc myślę, że tutaj pod kątem tworzenia dobrych przepisów na pewno mogę się przydać. Natomiast wydaje mi się, że też istotną sprawą jest ta praca w terenie, spotykanie się z samorządowcami, z mieszkańcami, rozpoznawanie ich problemów i w związku z tymi rozmowami z całą pewnością pojawi się mnóstwo próśb o kierowanie interpelacji i również w tym zakresie planuję swoją aktywność kierować.
No właśnie, bo wreszcie leszczyniacy zagłosowali, bo w poprzednich wyborach różnie z tym bywało, na swojego, no ale chcą z tego swojego coś mieć.
Jasne, znaczy to myślę jest duży sukces dla miasta Leszna, dla naszego regionu, że mamy silną reprezentację. Ja bardzo się cieszę i gratuluję posłowi Wiesławowi Szczepańskiemu tego mandatu, z całą pewnością na niego zasłużył. Jestem przekonany także, że w tych kluczowych kwestiach dotyczących naszego regionu, inwestycji, ale również problemów, które dotyczą, będziemy mówić jednym głosem ponadpartyjnie. Tutaj takim gorącym tematem Oczywiście, oczywiście.
Nawet z posłami PiSu.
Znaczy ja myślę, że tutaj kończy się kampania wyborcza, zaczyna się praca i tak jak kampania wyborcza ma swoje prawa, tak funkcjonowanie musi być już troszeczkę inne i współpraca absolutnie z każdym. Takim gorącym tematem poruszanym zresztą w kampanii jest ten projekt dotyczący kopalni odkrywkowej. Tutaj mam nadzieję, że to jest tylko projekt, z którego nic nie wyjdzie. Nasz teren jest terenem rolniczym. Z całą pewnością tego typu inwestycja zmieniłaby nie tylko krajobraz, ale zmieniłaby chociażby poziom wód, który i tak już jest niski, więc myślę, że ten temat jest jakby pierwszy, który powinniśmy wspólnie.
Ja się jeszcze przypomnę z opieką paliatywną.
Zdecydowanie, zdecydowanie to jest, myślę, temat, który poruszany jest w szerszych lub węższych gronach przynajmniej już od kilku miesięcy. Z całą pewnością problem ten dotyczy wielu mieszkańców. Myślę, że nie ma rodziny, która nie doświadczyłaby choroby nowotworowej i pewnych problemów związanych z opieką nad chorym.
I tu właśnie, tak, i tu właśnie zapowiedzieliście wspólne działania.
Tak.
Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na sam koniec o robocie, którą pan zostawia, czyli starostwo powiatowe.
No niestety okazało się, że ubiegły tydzień był ostatnim tygodniem, kiedy pracowałem jako wicestarosta leszczyński. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim.
To znaczy już pan nie jest wicestarostą?
No zgodnie z ustawą z dniem wyboru mandat wicestarosty wygasa, także nie jestem już wicestarostą. Chciałbym podziękować wszystkim mieszkańcom, chciałbym podziękować panu staroście Jarosławowi Wawrzyniakowi za bardzo dobrą współpracę, wszystkim pracownikom starostwa. Nie ukrywam, że gdzieś tam z takim sentymentem i z łezką wokół odchodzę, dlatego że ta praca nie tylko dawała mi dużo satysfakcji, ale przede wszystkim
W starostwie teraz wszyscy płaczą. A kto będzie nowym wicestarostą?
mamy dzisiaj posiedzenie Klubu Radnych Koalicji Obywatelskiej Powiatowych. Będziemy o tym rozmawiać. Myślę, że ten układ współpracy z PSL-em zostanie utrzymany.
A kogoś pan namaszcza?
Mam pewną propozycję, ale pozwoli pan redaktor, że najpierw radni o tym się dowiedzą.
To niech pan powie. Bardzo serdecznie dziękuję. Jeszcze raz gratuluję. Poseł elekt Grzegorz Rusiecki.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.